Ben, le Roche te donnait une force, une...
Roche dawał siłę.
C'est l'impression que j'avais, quoi, d'avoir une force quand j'avais mes conneries à faire.
Tak mi się przynajmniej zdawało, kiedy zaczynałem te swoje wygłupy.
J'ai fait des vols, quoi. J'ai fait beaucoup de choses euh, grâce à ça, quand je n'aurais pas eu les couilles d'aller les faire en, en temps normal, qu'en ayant étant défoncé, je les avais.
Kradłem. Robiłem wiele rzeczy. Normalnie to bym strefił, a jak miałem odpał, to szło na ostro. Czujesz się jak nadczłowiek i z wygłupami posuwasz się za daleko.
Hein, tu te sens un, un surhomme et tu vas beaucoup trop loin dans ta connerie, quoi.
Te wygłupy kosztowały Gilles'a parę miesięcy więzienia.
Toi, t'as arrêté quand alors de, de prendre des médicaments?
Kiedy wreszcie odstawiłeś leki?
Bah, il y a quelques années, c'était lors d'un vol, quoi.
Kilka lat temu w czasie włamu.
J'étais en train de braquer une baraque.
Obrabiałem komuś chatę.
J'ai été pour serrer euh, le cou de la femme.
No i zanim przetrząsnąłem teren, zacząłem dusić jakąś kobietę, bo się wystraszyłem, że mnie rozpozna.
Avant d'avoir fouillé quoi que ce soit dans la maison, j'étais obsédé par l'idée de me faire reconnaître et tout.
Taką obsesję miałem. Dotarło do mnie, że chcę ją zabić.
Je, je l'ai tué dans ma tête, je voulais tuer.
Wtedy oprzytomniałem, wybiegłem stamtąd.
À ce moment-là, j'ai pris lucidité, je suis sorti, j'ai dit je ne ferai pas vingt ans de prison pour une défonce.
Nie chciałem, żeby mnie zapuszkowali na dwadzieścia lat za to, co zrobiłem na haju.
C'est à ce moment-là que je, je me suis rendu compte que j'ai stoppé, j'ai dit non au médoc.
Wtedy zrozumiałem, co się dzieje. Przystopowałem, odstawiłem prochy. W swojej pracy doktor Jamul przytacza inne świadectwa narkomanów. Po tym leku ma się silniejszy odlot niż po heroinie. Bierzesz to idąc na włam, a jak jeszcze wlejesz w siebie parę piw, to jesteś ostro naspidowany. Dziewczyny łykają to, żeby się puszczać.
Et comment Roche a réagi à votre rapport?
Jak firma Roche zareagowała na ten raport?
Au début, j'avais été contacté par la société Roche, personnellement, par un, un psychiatre euh, allemand qui m'a téléphoné pour euh, faire pression sur moi, pour que je, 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 je me rende assez scientifiquement pression, pas, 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 pas d'autres moyens.
Na początku firma Roche zwróciła się do mnie za pośrednictwem niemieckiego psychiatry. Zadzwonił, żeby wywrzeć na mnie presję. W sensie ściśle naukowym, żadnym innym.
Et, et bon, j'ai arrêté là les contacts.
Przerwałem te kontakty, a później zapadła zmowa milczenia.
Et puis, euh, c'était dénigré euh, par, euh, par le non-dit.
To dobrze ukazuje sposób, w jaki przemysł farmaceutyczny kontroluje lekarzy.
Je dirais que voilà, voilà, voilà quelque chose qui peut éclairer la façon dont l'industrie contrôle euh, les médecins. Eh bien, le rédacteur en chef du Journal du médecin, qui est l'analogue, je dirais, du quotidien du médecin en France, m'a expliqué par téléphone que non, il ne pouvait pas parler de mon travail sur le Rohypnol, euh, que oui, euh, il était dépendant de l'industrie, qu'il avait des, euh, il avait des ordres et qu'il n'était pas question d'en faire mention.
Redaktor naczelny pisma Journal du Médecin wyjaśnił mi przez telefon, że nie może mówić o mojej pracy na temat rohipnolu, bo jest zależny od firm farmaceutycznych. Dostał od nich polecenie, żeby nie wspominać o tym opracowaniu. Artykuły doktora Jamula publikowano we Francji w niezależnym Prescrire. W tym samym czasie francuscy lekarze próbowali zakazać tego leku. Na próżno. Rohipnol ciągle jest dostępny. Miał jednak złą prasę, więc rzadziej się go przepisuje. Zwróciliśmy się też do Roche'a, ale nie odpowiedziano na nasze prośby o wywiad.
La société Roche n'a jamais été euh, très soucieuse de son image.
Firma Roche nigdy nie dbała o swój wizerunek.
Ce sont des gens qui, euh, qui font euh, le profit et qui euh, le font euh, à leur manière.
Ci ludzie walczą o zysk i robią to na swój sposób. A reszta musi się z tym pogodzić.
Et, euh, et vous n'avez qu'à suivre. Et ils ont effectivement d'excellents produits, par ailleurs.
Poza tym mają w ofercie świetne leki.
Hein. Et, et ce sont eux aussi qui commercialisent le Lexomil.
Ale także oni wprowadzili na rynek Lexotan.
Et le Lexomil, Lexotan a maintenant pris la place du Rohypnol.
A Lexotan zajął miejsce Rohypnolu.
Euh, maintenant, les médecins savent, ils se méfient du Rohypnol et en prescrivent moins volontiers.
Dzisiaj lekarze już niechętnie zalecają Rohypnol, ale Lexotanu zapisują nawet po dwa, trzy opakowania.
Euh, mais le Lexotan, euh, <laughs> ça y est, vous voulez une boîte, deux, deux boîtes, trois boîtes de Lexotan. Et le Lexotan, avec de l'alcool, fait exactement le même effet que le Rohypnol, un peu moins rapidement.
A Lexotan w połączeniu z alkoholem działa jak Rohypnol, może wolniej.
Mais on, on est en zone de danger.
Ciągle jesteśmy w strefie zagrożenia. Anksjolitykami stale się handluje. Gilles pokaże nam, jak to się robi.
Allô? Mais je peux passer?
Mogę wpaść?
Une demi-heure.
Za pół godziny.
Eh où? Comme d'habitude?
Gdzie? Tam, gdzie zwykle?
Ça va, ok, allez. Tantôt?
Gilles uda się na spotkanie z dealerem zaopatrzony w ukrytą kamerę, którą sfilmuje transakcję. Ci sami handlarze oferują psychotropy i leki nasenne. Niektórzy narkomani biorą wyłącznie anksjolityki, inni łączą je z heroiną lub kokainą. Wymiana przebiega szybko. Gilles kupił towaru za dwadzieścia euro.
Et voilà, on peut y aller.
Co kupiłeś?
Euh, j'ai une boulette d'héros, j'ai deux, trois cachets.
Działkę heroiny i trzy tabletki.
Ça, c'est quoi comme médicament?
Co to za lek?
Bromazépam.
Bromazepam, antydepresant.
C'est un antidépresseur. Tu prends ça avec quelques verres de bière, ça décoiffe.
Popijasz kilkoma szklankami piwa i odlatujesz. Gwoli ścisłości Gilles kupił anksjolityk. Bromazepam jest psychotropem o działaniu zbliżonym do Lexomilu. Gilles pokaże nam teraz inny sposób, tańszy i legalny, zdobywania psychotropów. Udaje się do lekarza, którego polecił mu znajomy narkoman. Spotykają się po raz pierwszy. Przedstawia się jako były heroinista, który boi się wrócić do nałogu.
Moi, je pensais c'était reprendre le traitement comme je l'avais avant.
Chciałem wznowić tamtą terapię.
Genre avant, je prenais un roche, Dominal, et le soir, je prenais un truc pour dormir.
Brałem Roche i Dominal, a wieczorem coś na sen.
Et...
Ok, bon. Alors, si tu veux, des, des roches, moi, je, je- on ne prescrit plus ça.
Roche już nie przepisujemy.
Du Dominal.
A Dominal nie jest całkiem bezpiecznym lekiem.
C'est un médicament qui n'est pas sans danger, le Dominal.
Je, je le sais.
Wiem. W pierwszej chwili lekarz stawia opór. Żeby uzyskać receptę, Gilles robi to, co wszyscy narkomani.
Ben, je suis passé au tribunal pour, parce que mes enfants, je, ça faisait treize ans que j'avais plus vu mes enfants.
Zmyśla bajeczkę. Byłem w sądzie, chodzi o dzieci. Nie widziałem ich od trzynastu lat. Wreszcie lekarz ulega. Gilles dostał wymarzoną receptę – anksjolityki.
Le Dominal, tu en prends deux ou trois par jour.
Dominal bierzesz dwa, trzy razy dziennie.
Le diazépam, trois à quatre par jour.
Diazepam trzy, cztery razy dziennie.
Le dépronal, j'ai mis quatre à six, sur avoir descendu quatre à six.
Depronal od czterech do sześciu razy, ale w tym stanie nawet osiem.
Maintenant, tu peux éventuellement aller jusqu'à huit par jour. Ça va? Le lormétazépam, un milligramme, ça c'est un, théoriquement un le soir, mais éventuellement tu peux en prendre deux.
Lormetazepam jeden miligram, teoretycznie raz wieczorem, ale możesz wziąć podwójną dawkę.
Ça va?
Daję ci wolną rękę.
Je te laisse la liberté, tu feras un peu ce que tu veux avec ça.
Zrobisz z tym, co zechcesz.
Mais je t'ai dit, essaye de pas complètement te défoncer la
Spróbuj się tym nie oszołomić.
Ouais, ça, je ne voudrais pas.
Tego bym nie chciał.
Voilà. La tartine qui m'a prescrit. Et tout ces races défoncées.
Po tym wszystkim, co mi zapisał, można odlecieć.
La première fois que je le vois, ce médecin, ça. J'ai horreur du médecin qui fait ça, quoi, parce que mon ex-petite amie est, est devenue junk, elle courait d'un médecin à l'autre.
Pierwszy raz widzę na oczy tego lekarza. Nie cierpię takich typów.
Je trouve ça répugnant que le mec euh, monte ni quoi ni qu'est-ce, tu lui racontes n'importe quoi, il prescrit le médicament.
Moja dziewczyna była ćpunką. Biegała od jednego lekarza do drugiego, to denne. Wciskasz facetowi głodne kawałki, a on ci przepisuje co chcesz.
Tu passes devant, devant, il y a un autre tox qui est là. Il va chercher ses médocs aussi, et tu vas me dire le contraire, quoi.
Idziesz do następnego i mijasz się w drzwiach z innym narkomanem, który też przyszedł po leki. Przekazujemy belgijskiemu lekarzowi receptę Gilles'a. W mailu opisuje nam działanie tych leków. Te leki w połączeniu i w zaleconej dawce mogą doprowadzić do samobójstwa. Psychotropy i samobójstwo. Dyskusja trwa od dwudziestu lat. Niektóre leki mogą doprowadzić do takiego rozchwiania, że pojawia się ryzyko samobójstwa. Georges Humbert stracił syna. Laurent zabił się po zastrzyku z Valium. Miał dwadzieścia cztery lata.